arhn.eu.
Czasami czuję jako posiadacz kamery poczucie obowiązku. Zdarza się, że trafiam w miejsca, które kiedyś były dla wszystkich codziennością, a dziś wyciągnięte gdzieś na margines usychają, oczekując na całkowite zapomnienie. Wiem wówczas, że moim obowiązkiem jest takie miejsce utrwalić. Nie dla dziś czy dla jutra, ale dla przyszłych pokoleń, które o takich lokacjach usłyszą wyłącznie z opowiadań. Nie ma lepszego przykładu takich miejscówek niż salony gier, takie jak ten ostatni bastion w porcie Seton w Szkocji. I nie mówię tu o kanciapach z dwoma machinami na krzyż, ale prawdziwych atrakcjach, które w latach 80. i 90. biły rekordy popularności, a których dziś próżno szukać nie tylko w Polsce, ale i na świecie. Istnieje spore prawdopodobieństwo, że duża część z Was już nigdy nie postawi nogi w tego typu budynku, albo nawet nigdy tego nie zrobiła. Dla nas jako graczy jest to więc szczególnie ważny element krótkiej historii, którą należy utrwalić. I trzeba robić to szybko, bo nawet to miejsce skurczyło się znacznie w ciągu zaledwie jednego roku. Salon gier w kurorcie Seton Sands operuje na popularnych do dziś w Stanach systemach biletowych. Atrakcje dzielą się na dwie grupy. Gry wideo, które niestety są już dziś w mniejszości, oraz automaty hazardowe, które jako jedyne dają szansę właścicielom na zarobek. Tych pierwszych nie produkuje się niestety już zbyt wiele, ale na szczęście i tu natrafiliśmy na kilka perełek. Najciekawszą z nich jest dwuosobowy automat Mario Kart Arcade GP z wbudowaną kamerą, która fotografuje gracza, dorabiając mu kultowe wąsy i czapkę z literą M. Gameplay nie różni się wiele od wersji domowych gry, oprócz drobnych zmian w systemie znajdziek, które uległy znacznemu uproszczeniu. Co ciekawe, wśród grywalnych postaci znajduje się również Pac-Man. Szybko okazało się za to, że maszyna ta to pożeracz pieniędzy. Nawet jeśli wygramy wyścig, musimy wrzucić kolejną monetę, żeby kontynuować turniej. Maszyna, na którą natrafiłem już parę razy, w tym nawet w Polsce, jest Mad Wave Motion Theater, na którą zawsze daje się naiwnie nabierać. Za każdym razem łudzę się, że może po prostu źle ją zapamiętałem. Ale nie, ta dwuosobowa przejażdżka jest tak nudnawa, na jaką wygląda. Cały myk działa na zasadzie kina 4D, w którym krzesła reagują ruchem na wydarzenia na ekranie. Niestety w przypadku tej zabawki zabawa przypomina raczej symulator wybojów, a animacje składające się głównie z fantazyjnych, animowanych kolejek górskich są po prostu nudne. Drugim dwuosobowym automatem wyścigowym był sygnowany logo Szybcy i Wściekli tytuł Superbikes. W pełni trójwymiarowa gra z niezłą grafiką, w której sterujemy wielgachnym plastikowym motorem, przechylając się w lewo i w prawo. W dodatku automat umożliwia przechowywanie i odblokowywanie dodatkowej treści za pomocą specyficznego systemu zapisu wymagającego unikatowego kodu PIN, który służy potem jako identyfikator gracza.
Oczywistym hitem jest zawsze modne Dance Dance Revolution, sprzedawane w Europie przez długi czas jako Dancing Stage. Ten automat zawsze jest wart waszych pieniędzy, chociażby dlatego, że za jedną opłatę możemy <clears throat> zatańczyć aż 3 utwory. Oczywiście opcjonalne dodanie drugiego gracza podwoi cenę, ale warto. Na wyższych poziomach trudności można się nieźle napocić. Dance Dance Revolution to marka, która w Japonii i Stanach okazała się jakąś dekadę temu tak dużym hitem, że na kolejnych parę lat uratowała umierającą powolną śmiercią branżę automatową, ponownie wzbudzając zainteresowanie graczy doświadczeniami trudnymi do odtworzenia w warunkach domowych. Niestety, jak wspomniałem na początku tego materiału, miejsce to kurczy się z roku na rok. Jeszcze w 2013 w salonie tym znaleźlibyśmy mój ukochany automat z Guitar Hero czy gigantyczne stanowiska ze strzelbowymi lightgunami służącymi do polowania na wirtualną zwierzynę. Możecie dostrzec również brak typowo klasycznych automatów składających się z joysticka i szeregu przycisków, no i pinballi nazywanych potocznie flipperami. Odchodzenie od zabawy wirtualnej nie powinno jednak nikogo dziwić. Gry wideo ma teraz każdy w domu i na telefonie, więc automaty stają się rzadkie i drogie w naprawie, a ich skomplikowana natura i często długi czas zabawy grającego minimalizują zyski. Są zwyczajnie nieopłacalne. I to właśnie dlatego dziś w salonach arcade, które jeszcze nie umarły, coraz częściej dominuje wspomniany wcześniej system oparty o bilety. Zabawa jest bardzo prosta. Większość maszyn to typowo hazardowe zabawki, głównie w formie slots, czyli jednorękich bandytów. Do automatu wrzucamy pieniążek, w zamian mogąc zakręcić rolkami. Jeśli trafimy trójkę symboli, machina drukuje biletowe kupony. A skoro o bandytach mowa, bardzo ciekawym okazał się dziwaczny twór nazwany Lara Jones Temple of Tickets. Nie wiem, czy bardziej zbulwersowany taką wybuchową mieszanką powinien poczuć się Indy czy panna Croft. Na podobnej i zaskakująco wciągającej zasadzie działają systemy Coin Pusher. Cała maszyna wypełniona jest drobniakami danego nominału, a mały schodek nieustannie pracuje, by dopchnąć je jak najbliżej dziury. Oczywiście w grę wchodzi tu gigantyczny aspekt psychologiczny. Wystarczy dorzucić parę monet do machiny, a cała sterta piętrzących się drobniaków posypie się w dół otworu, nagradzając naszą cierpliwość. Żeby nakręcić nas na granie jeszcze bardziej, część takich maszyn wyposażona jest w dodatkowe nagrody spoczywające na piętrzących się monetach. Nie muszę chyba mówić, że cały system zaprojektowany jest tak, by jak najwięcej monet zostało wewnątrz maszyny. Co nie znaczy, że nie da się wygrać. Sami zgarnęliśmy w ten sposób kilkanaście drobnych nagród od słodyczy po breloki. Część maszyn wyposażona była też w hybrydowy system przyznawania biletów. Każda moneta uruchamiała wbudowanego jednorękiego bandytę, który nagradzać mógł nasze próby dodatkowymi biletami.
Systemów do wyciągania z nas pieniędzy niskim kosztem jest zresztą w takich miejscach sporo więcej. Znane z filmów łapy w dwóch formatach, tych tańszych, które lubią oszukiwać, wyślizgując nagrody tak, byśmy nie mogli nic wygrać, i tych droższych, które pozwalają nam za darmo ponawiać próbę, dopóki nie zdobędziemy nagrody. Są też zabawy losowe, służące wyłącznie zdobywaniu biletów, w tym zautomatyzowane loterie przyjmujące drobniaki. No i nie można zapomnieć o automatach wymieniających banknoty na monety, byśmy przypadkiem nie myśleli, że uratujemy którykolwiek banknot przed hazardową gorączką. Pozostało więc wyjaśnić tylko, o co chodzi z tymi biletami, które wypluwane są masowo przez gry. I nie przesadzam mówiąc masowo, bo po terenie salonu biegały dzieciaki noszące ich dosłownie tysiące. Całe ciągi zdobytych kuponów wkładamy do maszyny zliczającej, która wymienia je na specjalny pojedynczy paragon. Paragony zaś wymienione mogą zostać w specjalnej budce na nagrody rzeczowe, głównie zabawki dla najmłodszych. Przelicznik punktów na przedmioty jest oczywiście dość niekorzystny, ale biorąc pod uwagę, że wydajemy przecież pieniądze na gry losowe, a nie kupony, które są efektem ubocznym naszej zabawy, to możemy umownie założyć, że korzyść z takiej usługi jest obopólna. Masa zabawy i symboliczne pamiątki na dokładkę. Odwiedziny w salonie gier to bardzo dziwne uczucie, które ciężko porównać do innych form rozrywki. Mrugające zachęcająco diody, ludzie zbiegający się wokół dobrych graczy albo posiadaczy masy biletów, no i wciągające i osuszające portfele gry, których atmosfera jest nieporównywalna do domowego doświadczenia, budują bardzo specyficzny, niepodrabialny klimat. Tym bardziej więc żal mi, że całkiem niedługo wraz z wygasającym zainteresowaniem społecznym trudne do znalezienia już dziś salony arcade wyginą niczym dinozaury, a jedynym śladem po nich pozostaną takie jak ta relacje ludzi, którzy mieli jeszcze przyjemność z nimi obcować.